Siema, jestem Drzazga, a dzisiaj z paczek będzie miazga. Witam, witam, z tej strony Drzazga. Dzisiaj będzie miazga z tych oto paczuszek trzech. Taki nietypowy dzisiaj kadr sobie zaproponowałem, także lecimy z tym. Zacznijmy sobie od paczuszki, którą rozbebeszyłem wcześniej, bo chciałem sprawdzić, czy tam jest wszystko w porządku. Także proszę bardzo, wyciągamy. Czekajcie chwilkę, tylko coś zmienię. Okej, tak myślę, że jest zdecydowanie lepiej. Także mamy paczuszkę z pierwszą grą w dzisiejszym odcinku. Mamy tutaj Maluch Racer dwójeczka. Cena wam się pojawia standardowo na ekranie. I co jest fajnego? Malucha Racera, <laughs> jak ja to w ogóle mówię? Racera jedyneczkę mam już w posiadaniu. Tego się dwójeczkę udało się dorwać w miarę tanio, więc bardzo w porządku. No i cieszę się z tego zakupu. Zobaczmy, co mamy w środku. W środku mamy brak karteczki, ale to tam nie jest problemem. Mamy płytę z grą i ona jest w idealnym stanie po prostu, miód malina. I to cieszy bardzo. Mamy tu jakiś organizer, <laughs> pełna wersja Mahjong Kurczaki 3D. Więc tak się prezentuje oto zawartość. Kurde, ale łapie fajnie ta kamera płyty. Szczegóły. I jeszcze coś takiego w tyle mamy. Jako drugą płytę. PC Clean. <laughs> Jakiś tutaj grafika śmieszna. No nic no. Jak się to mówi. Taki oto dodateczek do samego Maluch Racera. I tutaj mam w ogóle Play Publishing. I tutaj nawet, o, bo ostatnio sobie instalowałem. O, dobra. Mamy Malucha Racera jedyneczkę. <laughs> Także tak się prezentują obok siebie greczki. No i bardzo fajnie, bardzo fajnie, że do kolekcji się również pojawiła dwójka. Tu mamy takie zawiniątko. Także ja bym sobie to rozpracował z wami. Myślę, że taki kadr jest też interesujący. Jeszcze w drugim rogu pokoju, bo to jest jeden róg pokoju. Tam jest drugi. Tam też wygląda fajnie, tylko tam mam swojego drugiego komputera, swój drugi komputer, stację do grania, więc tam bym ją musiał przesunąć. Ona jest na kółeczkach, więc spoko. Następny odcinek można tam nagrać, bo też będzie fajnie to wyglądało, myślę. Także no, kamerkę sobie postawiłem na statywie, który zresztą kiedyś też na unboxingu pokazałem. Więc no, nawet spoko, bo to kupiłem przy okazji z grami za 3 dychy, a statyw jest bajeczny. Okay, wyciągamy gierki. I tutaj tak, zacznijmy sobie może od tytułu z Play Publishing, żeby było tematycznie. Pacific Warriors 2. Tej gry, szczerze powiedziawszy, nie spotkałem się z tym wcześniej, więc to jest coś nowego w kolekcji. Bardzo fajnie z tego powodu się ucieszę, że mamy 5 pełnych wersji gier. Pacific Warriors 2.
Autostrada Rage, <laughs> okej. Polsko-anglojęzyczny tytuł, nie wiem, czy autostrada to też jest jakieś słowo, nie wiem, dobra, nieważne. Search Rescue 3, jakieś tutaj ratunkowe misje, Snow Wave, taka śnieżna fala i rzeźnik. Rzeźnika mamy w swoim indywidualnym boksie już. No a z tyłu właśnie to czytałem przed chwilą. I powinny być dwie płyty. Tutaj jest Pacific Warriors. Mamy 4 legendarne samoloty, 50 misji, 5 różnych typów misji. No proszę bardzo, taka ciekawostka. Płyty są, płyty latają, co prawda. No ale tak, z samego Pacific Warriors lekkie rysy są, ale to tam nie przeszkadza. No i druga płyta z rzeźnikiem, Snow Wave'em i Autostrada Rage również jest, więc jest komplet. I też mikroryski są, także nie ma co narzekać, proszę bardzo, tak one wyglądają. Zawsze mi się ten nadruki podobały płyt z właśnie Play Publishing. Także bardzo fajnie. No i w tym zestawie również było gra z kultowej kolekcji Speedway. Coś takiego, proszę bardzo. Tutaj ze kultowej kolekcji mam kilka gier. Nawet jedna jest na wierzchu, bo samą grupkę gier mam tutaj schowaną. To jest chyba moja... To będzie moją czwartą grą chyba z kultowej kolekcji, albo piątą. Szachy ostatnio kupione. Także do kolekcji. Co jest fajne w okładkach kultowej kolekcji, to na grzbietach są takie miniaturowe pudełka danej gry, więc to jest też bardzo fajne. Podoba mi się ten wygląd. Okładka jest nieco jakaś taka przykrótkawa z tej strony, co pokazuję palcem. Nie wiem czemu, ale tak to już wygląda. Okej. No to fajnie. Jest bez płyty. Okej, trzeba będzie to zgłosić, także tym się zajmę i jak się coś wyjaśni do tego czasu, to bo tutaj nie ma, no. To nie fajnie bardzo. Się okazało, że jestem idiotą. Nie zauważyłem, że w ogłoszeniu było napisane, że jest to samo pudełko z instrukcją bez płyty. <laughs> Brawa dla mnie. Dobrze, że chociaż Pacific Warriors miało, no ale kurde, no wkurzony jestem. Aha, no i co fajne też jest w kultowej kolekcji, to jest na grzbiecie napisane, jaki jest typ gry, czyli tutaj sportowa, a tam przy szachach na przykład mamy gra logiczna. Całkiem spoko. No i tu mamy zestawik gierek. Chyba po piątaka wyszło za grę, więc bardzo fajnie. Takie ceny lubię. I mamy tutaj zestaw. Mamy tutaj zestaw do kolekcji z Ubisoftu. Ale zanim do tego zestawu przejdziemy, przejdziemy do gry Gotowe na Wszystko. Gra komputerowa.
Tutaj BVG trochę tam mam tego w kolekcji, ale jest to oczywiście pudełko polskie, etykieta polska, więc, znaczy, przepraszam, okładka. W środku jest zawartość gram.pl, wszystko jak widać w komplecie, ale ta kamerka ładnie pokazuje mi, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że po prostu światło jest ładne, kadr jest fajny. Tutaj mamy instrukcję. Co do gotowych na wszystko. Będąc młodszym, chyba jeszcze za czasów szkoły, tak, za czasów szkoły, obejrzałem wszystkie sezony gotowych na wszystko z siostrą i z mamą przez całe święta. Tak żeśmy to maniaczyli, że przez święta żeśmy to obejrzeli. I naprawdę to jest dobry serial. Ma tam swoje jakieś takie głupkowate, można powiedzieć, momenty, tak bym to nazwał, głupkowate. Ale naprawdę fabuła jest ciekawa i momentami takie plot twisty, jest tam też takie intrygi. Powiem wam, płyta żyleta, więc bardzo się cieszę. Wiem, że jeszcze tutaj obwoluta powinna być. W sensie nie, że było na ogłoszeniu, tylko że właśnie do tej gry też, ta gra jest też, pojawia się w obwolucie, także no szkoda, że jej nie ma, nie? Ale wiedziałem, co kupuję, więc tutaj się proszę nie martwić, to tutaj nikt mnie nie wyciułał, tylko po prostu nie było jej. A ona w fajnej cenie, bo gotowe na wszystko ciężko jest trafić taniej niż 5 zł. Przepraszam, taniej niż tak gdzieś dwie dychy, trzy dychy, więc za piątaka to super. No i jeszcze w tym zestawie mieliśmy 5 gier. O, tak wam pokażę. CSI, Kryminalne Zagadki Las Vegas, Niezbite Dowody. Kryminalne Zagadki Las Vegas, Trzy Wymiary Zbrodni. Mroczne Motywy. CSI, Kryminalne Zagadki Las Vegas po prostu i Mordercze Zamiary. Także niektóre brzmiały tak samo. <laughs> Dobra. W podstawce mamy latającą płytę, więc to mi się nie podoba, ale płyta jest jak żyleta praktycznie, więc bardzo fajnie zachowane. Nie wiem, czy to jest komplet. Dajcie znać, czy mam wszystko, bo to było fajne. Aha, no tak, może przydałoby się pokazać. Także tu jest podstawka. Proszę bardzo. Jest taka zawartość. Fajny ten footprint, nie footprint, tylko ślad palca na druku. Proszę bardzo. Tutaj mamy mordercze zamiary z książeczką i z płytą. Bardzo fajnie. Dalej mamy mroczne motywy. Lata płyta, więc zaraz będę musiał otworzyć ostrożnie. Tak, latająca płyta. Prawie żyleta, tylko jakieś popalcowania i lekkie ryski. Tu nie ma instrukcji. Nie wiem, czy wszędzie była, więc też tak nie ma co gdybać. To jest grubsze pudełko, jak widać. Mamy tutaj trzy wymiary zbrodni.
I mamy tutaj podręcznik gracza oraz dwie płyty w takim oto zestawieniu. I tak, CD2, jak żyleta. Zresztą to widać już po otwarciu. Czuję się, jakbym otwierał nówkę praktycznie. No tutaj jakaś malutka ryska była na CD1. Ale tak to wygląda po prostu, że już z zewnątrz wygląda, że było mało użytkowane. I tutaj mamy niezbite dowody. Także jestem ciekaw, może kiedyś do tego podejdę, tytułu, do tej serii. Jak mi się spodoba pierwsza. Tutaj nie ma do niezbitych dowodów żadnej instrukcji. Nie wiem, czy była. Pewnie była. No, ale zabrakło jej. A, płyta jak żyleta. Dobra, najważniejsze, że płyty są. Będę musiał wyjaśnić ten Speedway. Także no, to by było na tyle z tego odcinka. Taki szybki odcineczek. Nawet on, ile on trwa? 9, 10 minut nawet jeszcze nie trwa. A tyle gierek zakupionych do kolekcji, więc myślę, że bardzo fajnie, taki szybki odcineczek. No i już wam mogę zapowiedzieć, że w niedalekiej przyszłości będzie kolejny, bo parę gierek do mnie jeszcze, że tak powiem, jedzie, więc coś się jeszcze pojawi. A więc dzięki za obejrzenie, dzięki za w ogóle komentarze, że pomimo tych przerw dalej jesteście ze mną i oglądacie, śledzicie moje zmagania kolekcjonerskie i zdobycze moje. Bardzo się cieszę, że komentujecie. Miłego dzionka, miłego weekendu. Do następnego. Elo, elo!